Andrzeju Duda, człowieku niedopełniający obowiązków prezydenta. Masz wykształcenie prawnicze, ale jesteś jedyny i samotny, który uważa, że postępujesz zgodnie z prawem wśród swojego środowiska. To jest... Zamykasz sam sobie możliwości drogi razem ze swoim obozem poparcia, który jest dosyć spory, ale który prędzej czy później będzie się zmniejszał. A my nie zapomnimy. Będziemy walczyć o praworządny kraj.
Nazywam się Paweł Kasprzak i w imieniu Grupy Obywatele RP prosimy Państwa o nagrywanie filmów z wypowiedziami oceniającymi tę prezydenturę. Każdy taki film przesłany do nas, zgodnie z instrukcjami poniżej, będzie przez nas zamieszczony przy udziale wszystkich kanałów dystrybucji, jakimi dysponujemy.